Ten sprzęt, który dostawaliśmy głównie tylko od Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, przyczynił się do znacznej poprawy jakości ratowania życia noworodków w Polsce.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy dysponuje i wyposaża szpitale w sprzęt najwyższej jakości.
To jest aparat U S G do badania dzieci, które otrzymaliśmy z Wielkiej Orkiestry. Wykonujemy praktycznie cały zakres badań u dzieci i również u dorosłych, głównie z pionu onkologicznego.
trzynastego stycznia dwa tysiące trzynastego roku zagramy po raz dwudziesty pierwszy.
Zapraszamy Was na plac Bartosza Głowackiego.
Start już o dwunastej.
Czeka Ci dzień wielu atrakcji.
Zagramy dla dzieci i seniorów.
Gwiazdą wieczoru będzie zespół Bratanki.
Odwiedź naszą stronę w w w kropka wosp kropka wel kropka p l.
Bądź z nami tego dnia.
Oj się będzie działo!